Wstałam, ogarniam się, jestem właśnie w łazience i jakiś komar postanowił, albo pająk postanowił zabawić się w panią od kwasu i botoksu. Zobaczcie, tu, tu, potem jeszcze tu mam ugryzienia i ogólnie twarz mnie trochę swędzi, więc nie wiem, o co chodzi. Mm. No cóż, kresek do końca nie zmazałam, nie zwracamy na to uwagi. Dzisiaj raczej idziemy do Lanckorony. Idziemy zrobić sobie śniadanko, ja jeszcze się trochę ogarnę i umyję zęby. O, a tak jest na dworze. Ładnie, cieplutko, fajniutko, aż razi. Super jest. Dobra, no to co kupiłam e, w tym lumpeksie i na mieście, teraz Wam pokażę. Kupiłam e, za osiem złotych taki bidon. Jakby bidon, nie wiem, kubek. E, on jest ogólnie z krokodylem, ale ja bym powiedziała, że też to taki trochę dinozaur. E, jakby, wiecie, będę miała z czego pić na streamkach, także osiem złotych to nie jest jakiś wow wydatek, a kupiłam to przy rynku e, chyba w najstarszej, stuletniej jakiejś tam cukierniu, kawiarni, lodziarni, także nie pamiętam niestety nazwy, ale osiem złotych przy rynku w Makowie Podhalańskim. Pewnie na internecie z AliExpress też takie coś znajdziecie. No i potem mamy rzeczy z lumpka. No i pierwsza rzecz to jest za czternaście złotych taka bluzka. Spodobało mi się to, że e, ma taką nietypową teksturę w takie jakby bąbelki albo jajeczka. I to można tak trochę wciskać i tak to wygląda. I na mnie się to prezentuje również fajnie do jakichś właśnie takich krótkich spodenek czy coś. Nie chce mi się zakładać, ale... <laughs> O, uderzyłam sobie zęby. Ale jest spoko, z tyłu jest taki zamek. czternaście złotych to git. Potem mam za dyszkę y, taki pasek. I to jest taki nietypowy pasek, bo on jest jakby do zmniejszania spodni. Używacie go jakby w obwodzie i potem tutaj dociągacie, o ile mają być zwężone. I mi się to przyda do moich bryczesów, do jazdy konnej, bo po pierwsze mam parę bryczesów, które są za duże, więc będą fajniej przylegały, a po trzecie wygodniej się jeździ konno, jak nie macie jednak tego zamka z przodu, więc git. Trzecią ciuchową, a czwartą rzeczą jest taka bluzka. To moja ciocia chciała, żebym kupiła i, i przymierzyła. No i w sumie kupiłam. Znaczy mama mi kupiła za dwadzieścia trzy złote, więc uważam, że drogo. E, no ale dobra, na lato, jak już będzie tak naprawdę gorąco, jeśli nie będzie chciało naprawdę nic mieć praktycznie założonego, to, to git. I ostatnia rzecz to jest y, taka długa bluzka z czaszką. I ona jest naprawdę długa, ale dzięki temu tak fajnie przykrywa spodnie trochę, ale one są jakby nadal widoczne, więc jest taka długa, trochę taka emo, taka spoczko na mnie wyglądała, tak trochę rockowo.
<laughs> Więc wzięłam. No nie umiem takie haule, pewnie powinnam to przymierzyć i wam pokazać, ale wypiorę. Może kiedyś gdzieś zobaczycie jakieś zdjęcia na Insta w tym. I tyle. Instagram Madissu, polecam. No, także to by było na tyle z rzeczy, które kupiłam, jeśli chodzi o przedmioty i ciuchy. Nic, poleniliśmy się i się wybieramy. Idziemy na wycieczkę. Do Lanckorony. Nogi bolą, wszystko boli. Plecak jest. Nie?
Chore.
Outfit.
Dobrze, ale ja muszę się na rynku zatrzymać. Chwilę skoczę tylko do apostołu.
Oni jeszcze chcą jechać coś kupować na miasto.
Łatwo do podłogi.
No, mama właśnie sobie listę w głowie powtarza. A nie, ma listę na profesjonalnej kartce.
Ale nie pokazuj tu.
Dobra, i tak nie widać.
No dobrze wykorzystana, nie? Oczywiście zero waste, Magda.
No ja wiem. Ja nie mówię, że nie. To bardzo dobrze.
A klucze zabrałeś do samochodu?
No. Ogólnie nie czuję się dzisiaj najlepiej, bo w połowie dnia się okazało.
No jeszcze nie mów, co ci jest.
Będę mówić, okresu dostałam i boli.
Magda, widzisz, takich rzeczy nie mów tam.
A co, co to zmienia?
No nie mówi się takich rzeczy.
Okresu dostałam, boli mnie brzuch, nawala mnie brzuch. Wzięłam dwie tabletki, będę żyć. Poziomku, poziomku. O, ten taki sobie, ten już dobry. Ten dobry. Poziomku. Poziomku.
Poskoczymy.
Podejrzewam, że chyba skręcę kierunek stacji. Albo tam koło remizy.
Zatrzymaliśmy się jeszcze w mieście, bo ciotki, znaczy ciocia i mama chciały kupić jakieś firanki, a tata poszedł do jakiegoś sklepu, więc ja do takiego przydrożnego jakiegoś lumpka sobie podeszłam i myślałam, że nic nie kupię, ale w ostatniej chwili za pięć złotych zauważyłam bluzkę do jazdy konnej. No i jeszcze się zastanawiałam wcześniej nad taką koszulką białą, ale jakby z takimi przyszytymi białymi kwiatkami. I całkiem spoko, to już wzięłam tam zadychę, żeby łatwiej było jej wydać. No i nic, i widzę, że jeszcze moja mama i ciocia nie wróciły, a my już przy parkingu z ojcem, ojcem czekamy. Ech, no dobra. Mieliśmy jechać na wycieczkę, a póki co od godziny jesteśmy w sklepie ogrodniczym. Ach, dlaczego trawa ma imiona żeńskie? Emily Grace Kelly. Potem tu macie Sarę, Julię, Gabrielę. Potem co, jak chcesz zamówić taką trawę, to mówisz, że chcesz pięćdziesiąt metrów kwadratowych Amelii i trzydzieści Gabrieli? Weird. Jedziemy tam, na ten szczyt. Znaczy nie szczyt, ale na tą górkę. Dojechaliśmy do Lanckorony. Takie ładna jest Warszawka z domkiem. Taka boazeria jak w większości, kurczę, polskich domów jeszcze gdzieniegdzie. No może nie w większości, ale w blokach taka była nieraz.
Muzeum Pamiątki. Mhm.
Leci lekką starocią, Madziu.
Leci, leci. Aż na sprzedaż dom. Dom do rozbiórki. Nice. O, jakie fajne.
Sobie cennik.
Studio fryzur.
Całe osiem.
Nice.
Idę.
Ale ul fajny.
To już zapłaciłam dwie stówy przecież w tym.
To niezły pan orzeł. Kura mordo. Pa, jaki zamek lanckoroński. Kazimierz Wielki wzniósł. Ciekawe. Kamienie z zamku. Nice.
Tak, trzeba dojść do tych ruin.
Załamany jestem wynikiem tej wojny, Krysiek. Jak do tego dopuściliśmy? Pomodlę się, będzie dobrze. Bombastic side-eye. Klęką, klęką i się modlą.
Zobacz sobie, a ja mam tutaj na tej
Kuła, Marian, wstawaj, schlałeś się. Daj się mi pomodlić, schlałeś się, daj się mi... Sztabulkę ma. Kuła, dobry rocznik sztabułka, ładna, zazdroszczę, mam tylko jakiegoś kija. A on ma taką szabelkę. Ło, kuła, nie no normalnie Grzechu, skąd ty taką masz? Nie dowierzam, na własne oczy nie widzę. Kurwa ci to znowu, co? Ja nie wiem, jak my tą wojnę przegraliśmy, to się nawet nie dziwię. A wiedziałam, że to tak będzie. Ja to zawsze wiedziałam, że to tak będzie. To chyba ten zamek taki był. Taki nieduży. No dobra. Ładnie, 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 elegancko, ładnie, ładnie. Znowu orzechy. Jakieś obrazy randomowe. O, jakie buciki. Easy. Easy. No. Easy, easy. Aha. Śpi. Śpi wiecznie. Nie no, żartuję. Ojejku. Oj, ojejku, straszne trochę te obrazy. Tutaj profesjonalnie, bardzo ładnie, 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 elegancko.
Też żelazko.
O, żelazka.
Myślę, że żelazko kiedyś finalnie też jakieś przywieziemy tu.
Nice. Ładny ogródek mają, w sensie dużo ładnych kwiatuszków. O, tam mój tata idzie. Uuu.
Tak jak
Podkurzacz do pszczół. Nie dotyk.
To jest koniec.
Uuu, wirówka do miodu. Nice. A tu sanki. Nice. Jest tu dużo ładnych uliczek. Są też fotografie pokazane właśnie, jak wyglądało wcześniej i jak wygląda teraz. To całkiem spoczko.
Wiem, że to było ostrzeżenie dla kobiety.
Jak sobie siedzą. <laughs> Sztuczne.
Karty, dania obiadowe, barszcz, chłodnik,
Zatrzymaliśmy się w jakiejś restauracji.
bogracz plus pieczywo, zupa.
Całkiem ładny ogródek mają. Spróbuję, jak to smakuje.
Dobry chłodnik jest. Jadłaś nigdy?
Mm-mm.
Na zimno buraku ze śmietaną.
Jak buraczkowa na zimno. Dobra. Dobra.
To tam masz kawałki buraków zostawione. Czasami ogórki
Pojedli, popili, idziemy oglądać ruiny zamku. Droga do ruin zamku. Chodzimy w górę. Dotarliśmy do ruin zamku, ale to już są faktycznie same ruiny. A szkoda. Jaki ładny zameczek by był. Powiem wam, że naprawdę jest to wysokie. No chociaż ciężko to oddać <laughs> na kamerze. Ale dużo orzeszków będzie, no. Laskowskie, nie? Czy jakie?
Laskowe.
No, laskowskie.
To też
<laughs> Ale słodka sarenka. Tylko ciekawe, czemu nie ucieka. Może udaje, że jej nie widać. To jest syrenka, nie sarenka.
piękne, nie?
No, Bambi. A tu winniczek. Scena na drzewie jest. No i tu widać jeszcze z tej strony kawałki tego zamku. Jak stromo. Ładnie. Zamek.
Tu ładna widoczność.
Ładne widoczki, ładne domki. Też ładnie, ale wracamy. No i nic, wróciliśmy z wycieczki do Lanckorony i będę się pewnie powoli pakowała. Jest osiemnasta dwadzieścia, a o dwudziestej czterdzieści mam pociąg. Patrzcie, jak ładnie owocki są jedzone. Bardzo zdrowo. <laughs> Kawkę sobie piję, chilluję, kończę się pakować. O, widoczki, widoczki, widoczki. No i niestety mój wyjazd dobiegł końca. Jeszcze tylko przeprawa pociągiem siedem godzin.
Plecak Magda tu.
O czwartej będę na miejscu. No ale już spakowana i jadę na peron.
No to pięć minut do odjazdu, siedem, a jeszcze nikogo nie ma.
W sumie pusto, no, na peronie.
Też zimą sam siada, dwie osoby, trzy w makowe.
A.
Mało.
O, maków podhalański. A, mi to nie przeszkadza, że sama będę wsiadać. No i przyjechał ciapciąg. Ciapciąg. Dotarłam do swojego przedziału, jest na szczęście na razie pusty. Także mam nadzieję, że będzie tak jak najdłużej. Mój tata za oknem, mam cały przedział dla siebie. No i obym dojechała za chwilę.
No i co? No i wyszliśmy, no i kończy się nasza podróż. Dawid mnie odbiera. Pociąg prawie pusty. Nic, idę. Panie, daj trzy złote. Daj trzy złote.
Dobry.
Panie. Dzień dobry.
Cześć.
Dajcie złote Menelowi.
Daj torbę.
Dobra. Menel da. Proszę. O, dostało. Menel auto dostać. Very good. No to nic, to by było na tyle z vloga. Za chwilę zagram.
No czekaj, jeszcze pokażę coś. No coś się pojawiło.
Co? A, no autko pewnie zrobiłeś to i owo. No, spoko. Chociaż wygląda lekko, jakby była niedopasowana, no ale to przez to, że tak jakby jest tak wycięta, nie?
No ale jeszcze trzeba troszeczkę tu podziałać, ale to wiesz, uszczelkę trzeba kupić, żeby...
No.
To się odznacza, nie czerwony z czarnym.
Ja już jestem tak zmęczona, że ja trzymam tak kamerę zamiast tego. Dobra, kończymy, masz.
Jedziemy.
Oddaję, nie chcę. O Boziu, Boziu.